Cześć moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy z tą serią, o której już jakiś czas myślałem i o której wam wspominałem. Mamy stojak, mamy na stojaku silnik, jest to 1,9 TDI ATD, grupa waga. Jak możecie zobaczyć, z tej strony nie zobaczycie, bo jest sprzęgło. Tutaj mamy turbinę, mamy klapę gaszącą, mamy kolektory, mamy rozrząd oraz wszystko to, co kryje się pod pokrywą zaworów, czyli również pompowtryski. Więc odcinków z tego będzie co nie niemiara. Co dzisiaj sobie zrobimy? Dzisiaj sobie cały ten silnik z tych właśnie gumowych części rozbierzemy, bo są one nam teoretycznie do niczego niepotrzebne oraz dodatkowo jak najlepiej ten silnik wymyjemy, wyczyścimy tak, aby jak najlepiej prezentował się właśnie na odcinkach. So, too much to say. Yeah, I'm a do shit my way. So you can go kick rocks. I'm a stack bricks up. Build what I, want to make. Mm -hmm. Yo, I got a lot of shit to say. So I'm a do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless. So they put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity for everyone internally. I had some people burning me, but now they See, I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me. Respectfully, you can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits. I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet. Cause don't give a fuck what you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make yeah. Dobra, moi drodzy, jak widzieliście, zrobiło się trochę luźniej. To, co było niepotrzebne, zostało usunięte. Teraz ja cały ten silnik zleję sobie akrom. Zostawię to na parę minut, niech sobie to popracuje. A potem do ropownicy wleję sobie zwykłej wody i za pomocą kompresora opukamy sobie to wszystko. I tak parę razy zrobimy do momentu, aż większość tego brzydkiego brudu zejdzie. I będziemy praktycznie mieli silnik przygotowany do kolejnych odcinków. Jedziemy. Give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep, Wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh, yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I Yeah, well, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Dobra moi drodzy, niech to sobie teraz wyschnie. Ile dało radę, tyle się to oczyściło. Zawsze trochę lepiej to będzie wyglądać. Wiadomo, nówki z tego nie zrobimy. Więc jeżeli czekacie na tą serię, jeżeli Wam się zaczyna podobać, subskrybujcie, lajkujcie dzwoneczek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.